Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na temat diety keto, a dzisiaj kolejny keto test na kanale. Keto test, od razu zaznaczam, niesponsorowany, nie dostałem za to żadnych pieniędzy, rabatów, ani nic w tym stylu. Jest to test robiony całkowicie z mojej własnej woli, bez wiedzy producenta tego produktu. Z opisu filmu już pewnie się domyślacie, że będziemy testować dzisiaj ketogeniczny chleb. Moi drodzy, zamówiłem we wtorek wieczorem o godzinie chyba 23 chleb z piekarni Putka. Piekarnia Putka, z tego co wyczytałem w internecie, ma swoje siedziby tylko w Łodzi lub Warszawie, a chleb przyjechał do mnie, teraz jest czwartek, godzina około południowa i właśnie zaczynam sobie robić śniadanie i przyjechał do mnie ten chleb, który jest jeszcze pachnący, miękki, świeży, no już nie ciepły, ale jest bardzo, bardzo, bardzo świeży, tak jakby po prostu dzisiaj rano został upieczony. Przyjechał do mnie kurierem DHL ten chleb. Teraz tak, zaraz Wam go pokażę. Tak, to jest opakowanie. W takich opakowaniach chleb przyjechał, w kartonie zapakowany ładnie. Jeden taki chleb ma 300 gramów masy. Jest to chleb oczywiście probody, jak się można domyślić. On wygląda tak, to jest, no mówię, 300 gramów chleba. To jest taki 1, 2, 3, 4, 5, 6 dobrych, solidnych kanapek. I teraz czytamy etykietę tego chleba. Niski indeks glikemiczny 33,5, czyli chleb dla diabetyków. Chleb probody o obniżonej zawartości węglowodanów, wysoka zawartość białka. I moi drodzy, przechodzimy do składu. Jeszcze ciekawostka, data do spożycia tego chleba to jest 28 czerwiec. Dzisiaj mamy czerwiec 25, czyli chleb ma około 5 dni daty spożycia, bo myślę, że on ma mniej więcej dzisiaj drugi dzień, bo musiał wczoraj zostać upieczony, żeby był wysłany. I to, co wszystkich interesuje najbardziej. Makro i skład. Jeśli chodzi o skład, jest to woda, białko pszenne, mąka sojowa, siemię lniane, nasiona słonecznika, śruta sojowa, sezam, siemię lniane, pełnoziarnista mąka pszenna orkiszowa, błonnik jabłkowy, zakwas z pełnego przemiału pszenicy, orkisz, otręby pszenne, drożdże, sól, sód jęczmienny, przyprawy. Zanim jednak, bo tutaj się pojawia mąka pszenna, mąka, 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 zanim jednak rzucicie się do atakowania tego chleba, przeczytajmy sobie makro, bo ono wygląda naprawdę nieźle. W 100 gramach tego chleba mamy 300 kalorii, w tym tłuszcz 18,4 grama, tłuszcze nasycone 2,3, jedno nienasycone 5,3, wielonienasycone 10,7, kwasy tłuszczowe omega-3 2,27 grama, węglowodany w 100 gramach 5,5 grama, w tym cukry 0,7, błonnik 10, białko 25 gramów, sól 1,5 grama. Czyli jak widzicie, w 100 gramach tego chleba jest 5,5 grama węgli, czyli w całym takim chlebie 300 gramów jest 15, 16,5 grama węgli w całym takim chlebie. Jeśli ktoś ciężko trenuje, na siłowni, robi dobre treningi, jest bardzo aktywny, to takich chlebów dziennie mógłby zjeść dwa. Myślę, że dwa takie chleby dziennie to jest sztos. Więc jeśli macie trochę kasy, taki chleb kosztuje 7,60 zł, to jest drogo, ale to jest chleb zrobiony z samych ziaren i chleb z doskonałym makro. To jest chleb, który ma dużo tłuszczu, dużo białka i bardzo, bardzo mało węgli jak na chleb. To jest naprawdę makro. Ja myślę, że taki chleb samemu może być ciężko nawet zrobić. Ja nie wiem, ja nie lubię się bawić, mi nigdy chleb w życiu nie wyszedł, jak próbowałem robić, nie lubię piec chlebów i koniec, nie będę tego robił. Ja jem chleba na tyle, właściwie odkąd jestem w keto nie jem chleba w ogóle, ale też nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem chleba. Kupiłem sobie kilka takich bochenków, zamrożę je i codziennie na przykład jedną taką kanapkę ze smalcem z chęcią sobie zjem, albo właśnie 5 gramów węgli to jest, słuchajcie, śmietana ma prawie 5 gramów węgli, jogurt naturalny ma 5 gramów węgli, kefir ma 5 gramów węgli, jest w 100 gramach oczywiście, czekolada ma w cholerę więcej węgli niż ten chleb, także ja myślę, że jak najbardziej makro spoko. Czy jest tanio? Nie jest tanio, jest drogo, ale od razu powiem Wam, że jak się zamówi powyżej 70 zł, czyli 10 bochenków, to jest gratis dostawa, więc można za 7 dych sobie zamówić 10 takich chlebów, zamrozić je i biorąc pod uwagę, że jemy taki chleb dwie kromki na przykład dziennie, jak ktoś lubi, albo jedną kromkę dziennie do śniadania, to jeden taki bochenek chleba starczy Wam na 5-6 dni. Więc za 70 zł można kupić sobie tak naprawdę na 7 tygodni chleba raz w miesiącu taką paczkę, jeśli ktoś naprawdę bez chleba nie może wytrzymać. I teraz ja o tym chlebie ProBody dużo słyszałem, dużo czytałem, między innymi też na grupie facebookowej i zamierzam go teraz tutaj przetestować. Pachnie epicko, jest bardzo, jak widać, jest bardzo miękki. Bardzo miękki, bardzo fajny taki w dotyku. Pachnie świetnie ziarnami, słonecznikiem i sezamem. I teraz ja tu muszę jakoś wstawić kamerę, żebyście wy widzieli, co ja robię. Ok, moi drodzy, tutaj mamy ten chleb, on się prezentuje w ten sposób. Jeszcze Wam go poobracam, proszę bardzo. I kroimy. Chleb w środku wygląda tak. Mnóstwo ziaren różnego rodzaju, mięciutki, wilgotny w środku, mokry. Pachnie bardzo, bardzo, bardzo pięknie. Ja już tak dawno nie jadłem chleba, że może mi tak pachnie, ale jest miękki, wilgotny w środku. Bardzo, bardzo fajna tekstura. No i co? I test smaku robimy. Najpierw spróbujemy go bez niczego. Odkroję sobie taki kawałek.
Dobry. Powiem Wam, że tu jest tak mnóstwo ziaren, że naprawdę smakuje, jakby był zrobiony z samych ziaren. Bardzo konkretny, bardzo, bardzo dobry w smaku. A teraz spróbujemy, jak to smakuje ze smalcem. Weźmiemy nóż. Nabierzemy sobie smalcu. O. I testujemy. Genialna sprawa. Powiem Wam, moi drodzy, że ten chleb jest niesamowicie pyszny. I chyba zostanę z tym na dłużej. <clears throat> Zamrożę sobie. Myślę, że to sobie spokojnie zamrożę i spokojnie od czasu do czasu, jak przychodzi ochota na chleb ze smalcem albo na kanapkę z konserwą, to jedna, dwie kromki takiego chleba w zupełności wystarczą i warto coś takiego mieć, jak ktoś lubi chleb. No to jeszcze ciekawostka. W jednej porcji, czyli w jednej kromce 30 gramów, jest tylko 1,7 grama węgli, czyli oczywiście netto po odjęciu błonnika. Czyli jedna kanapka to jest nawet nie 2 gramy węgli. 2 gramy węgli to są w niektórych kabanosach gorszej jakości. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten test. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym chlebie. Znaczy pewnie myślicie, że jest drogi i nie przekonuje Was na pewno zamawianie chleba kurierem. Też się tego obawiałem, że przyjedzie suchy, twardy, niedobry, ale chleb naprawdę zamówiony we wtorek przyjechał w czwartek, pachnący, mięciutki, świeżutki. Niczego więcej tutaj nie trzeba. Zapraszam do komentowania. Jeśli film Wam się podobał i Wam pomógł, zostawcie łapę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to kliknijcie guzik subskrybuj i zapraszam również do wspierania mojego kanału na platformie Patronite, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. Ja tymczasem się żegnam i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!